Ja byłam teraz tam w dziurze i tam, bo w jaskiniach jest zimno i ta dziura już była tak głębiej trochę i tam ogólnie już jest tak trochę zimniej i był już taki piasek taki twardy i taki śliski, że tam się nie dało chodzić, bo już było ślisko, było tam bardzo dużo pajęczyn, były pająki i właśnie ten piasek był taki śliski i zimny jak w jaskiniach. Dzisiaj idziemy na górę Sokolicę, tam gdzie była stara sosna i która się właśnie niedawno połamała. Idziemy dopiero 10 lub 15 minut, a ja już jestem strasznie zmęczona. Najpierw były schody z drewna, znaczy nadal są te schody z drewna. Szliśmy na początku płasko, w ogóle schody były schody z drewna, a teraz no spójrzcie. No kamienie, no jeszcze lepiej. Chodźcie. Wreszcie doszliśmy na samą górę, za mną widać sosnę, są tutaj bardzo ładne widoki. Szliśmy tutaj godzinę, ale się opłacało, a powiem tylko tyle. Po schodach się szło jeszcze gorzej niż po tych kamieniach. No i opłacało się naprawdę tutaj wejść na tą górę, no bo jak już mówiłam, zawsze chciałam zobaczyć tą sosnę. Są naprawdę bardzo piękne widoki i nawet płynęliśmy jeszcze tutaj takimi fajnymi łódeczkami, więc jeśli mam tu przyjechać jeszcze raz, to na pewno muszę wejść jeszcze raz na tą górę. Już powoli schodzimy, a za ukończenie trasy dostałam medal i pocztówkę z zdjęciem sosny, a z tyłu jest jeszcze pieczątka. Po Dunajcu można płynąć też pontonem.
Ta kładka łączy Polskę ze Słowacją, do której właśnie się przejdę. Teraz jesteśmy w restauracji na Słowacji i pijemy lemoniadę. Nie, tata!